Kurwa, nie zabiłem.
Skurwysyn jebany w dupę.
Short, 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 short.
O kurwa.
Też najebany.
Kurwa!
Pakę miałeś.
Aha, miałem bombę, jaki ze mnie śmieć.
Bagieta kampi.
<laughs>
Brama ci wybieg.
Dla kolegi bardziej kryształ niż Budo.
Dobra, robisz to, Bagieta. <laughs> Dawaj kałacha.
O kurwa, czego tu szukamy na ziemi?
Trochę wyżej, wyżej celownik. Na głowę.
Nie spodziewałem się cię na A, na pewno, jak bomba jest na B.
<laughs> Nawet w gierce najebany.
<laughs> To za zagrania.